Jak złożyć komputer, edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Chemik. W tym materiale pokażę Wam dokładnie, jak złożyć komputer stacjonarny w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na co zwrócić uwagę, e, co zrobić, żeby nie popełnić błędów i żeby po złożeniu Wasz komputer odpalił tak zwanie od strzała. Zacznijmy od omówienia podstaw. Na samym początku oczywiście musimy kupić nasze części wiadome, to jest rzecz oczywista, natomiast zakładam tutaj sytuację, gdzie wszystko mamy nowe. I, e, film na pewno będzie długi, ale chciałem, żeby był rzetelny i dokładny. E, więc zaczynając od początku, gdy już mamy nasze części wybrane i wszystko ze sobą pasuje, no to musimy się upewnić, zanim <laughs> zaczniemy przystępować do składania komputera, że mamy wszystkie części, tak? E, musimy sprawdzić, e, czy mamy procesor, płytę główną, RAM, zasilacz, dysk, e, oraz obudowę. I to jest takie minimum z minimum. Jeżeli nasz procesor nie ma, e, w zestawie chłodzenia, no to czy mamy jakieś dodatkowe chłodzenie na nasz procesor? Inaczej nie odpalimy naszej jednostki komputerowej. Gdy już wszystko mamy w postaci części, no to należy doposażyć się w narzędzia. Co nam będzie niezbędne do złożenia komputera. Aby złożyć komputer, no to zdecydowanie tutaj śrubokręt, jeden, drugi, w zależności od tego, e, jaki gwint będzie miała śrubka. Najlepiej mieć swoją pastę termoprzewodzącą, w tym przypadku ja mam M X cztery od Arctic Cooling, e, natomiast większość chłodzeń ma preaplikowaną pastę termoprzewodzącą, która według mnie nadaje się tylko i wyłącznie do starcia. No ale jeżeli ktoś nie ma, to może ją wykorzystać. Obcinaczki do trytytek i innych tego typu, e, rzeczy, no i oczywiście same trytytki. Jeżeli już mamy wszystkie narzędzia, to zabieramy się za obsadzenie procesora, ramu i chłodzenia na naszej płycie głównej. Zapraszam. Mamy na stole już naszą płytę główną. W naszym przypadku dzisiaj będzie to M S I B czterysta pięćdziesiąt M Mortar, e, pod L G A tysiąc dwieście i będziemy na niej obsadzać procesor Intel Core i siedem dziesięć tysięcy siedemset F. O. Przygotowałem już sobie RAM i przygotowałem sobie już po części chłodzenie, bo będzie to chłodzone Silent P C Fera trzy. E, zaczynamy więc od odbezpieczenia soketu, podniesienia go, wzięcia naszego procesora. No to w sumie to jest najbardziej chyba niebezpieczny element, e, moment bardziej, e, montażu naszego komputera. Obsadzamy bardzo delikatnie nasz procesor w sokecie. O, on nam powinien wejść. Tutaj są takie, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj są takie jakby bolce. O.
I to ma nam idealnie się spasować. Gdy już mamy obsadzony nasz procesor, sprawdzamy, on powinien minimalnie się ruszać, no to nakładamy tutaj pod tą śrubę naszą klatkę, przeciągamy na dół. O, jak sami widzieliście, odskoczyło nam automatycznie, nie musieliśmy nic ściągać. To jest bardzo ważne, bo ściągając to możemy pogiąć piny w sokecie. Teraz przystępujemy do montażu ramu i jest bardzo istotna kolejność. W naszym przypadku mamy ogromny plusik, bo na płycie głównej jest napisane, które banki musimy obsadzić jako pierwsze. Natomiast jeżeli by to nie było opisane, to koniecznie zajrzyjcie do instrukcji, bo jest to bardzo istotne, czy obsadzamy banki jeden i trzy, czy dwa, cztery. W naszym przypadku będzie to dwa, cztery, więc odbezpieczamy. RAM już jest przygotowany. Odpowiednia orientacja i on musi nam po prostu zaskoczyć. Druga kostka. Pyk, pyk i gotowe. I prawie mamy płytę gotową, natomiast następuje jeszcze proces montażu chłodzenia. W tym wypadku nie będę go Wam pokazywał z prostego powodu, mamy chłodzenie niereferencyjne, tak jak wcześniej wspomniałem, i każde chłodzenie niereferencyjne cechuje się innym typem montażu. Jeżeli byśmy chcieli zamontować boksa, no to po prostu należy go wcisnąć w te cztery otwory dookoła soketu procesora. Podczas obsadzania chłodzenia przypomniały mi się jeszcze dwie bardzo ważne rzeczy, mianowicie pierwsza to jest to, co macie pod spodem, czyli jeżeli uzbrajacie płytę główną, no to koniecznie na przykład postawcie ją nie na blacie, tylko na na przykład takim worku, w którym była zapakowana płyta główna, jest to worek E S D, dzięki czemu macie stuprocentową bezpieczność, że nic się nie stanie z waszą płytą. A druga, no to jest to pasta termoprzewodząca. Ja zalecam i zachęcam do składania tej pasty termoprzewodzącej na procesor, jak będziecie e, używać swojej, a nie e, tej, która jest naniesiona na chłodzenie, żeby to robić na krzyż. Jest to według mnie najlepsza metoda, najbardziej skuteczna. Gdy dociśniemy chłodzenie, ono się bardzo równomiernie rozprowadzi po naszym procesorze, no i będzie idealną tą warstwą, która transmituje ciepło z I H S-a procesora do naszego na przykład takiego chłodzenia. No i co? No i mamy to. Jest płyta główna uzbrojona, mamy potężne chłodzenie wieżowe, RAM, wszystko leży, można złapać za chłodzenie i nic nie odpada. Natomiast jeżeli na naszym komputerze będziemy montować dysk na złącze M dwa, na przykład taki, o, no to bardzo istotnym jest, aby ułatwić sobie życie i już na tym etapie zamontować go w którymś złączu M dwa, jeżeli mamy więcej niż jedno. Tutaj z racji, że mamy radiator, obsadzę go w tym dolnym.
E, natomiast jeżeli nie macie, to zachęcam właśnie wtedy do montażu w tym złączu z shieldem. Śrubka do montażu dysku powinna się znajdować w toolboxie od płyty głównej. No i tak oto się prezentuje już płyta główna w pełnej okazałości wraz z zamontowaną M dwa. Teraz co należy zrobić? Należy przejść do obudowy. No i już pokazuję krok po kroku, co jak dalej działać. Mamy już obudowę u nas na blacie. W tym wypadku będzie komputer składany na obudowie od Fractala. Jest to Core dwa tysiące pięćset. Obudowa, jak widać, z pełnym panelem tutaj bocznym. Nie mamy szkła, nie mamy pleksji, ale ten komputer nie miał być ładny, on miał być po prostu takim troszeczkę wołem roboczym. Stąd co należy zrobić? Należy wpierw oczywiście odkręcić oba panele boczne i naprawdę, jeżeli macie na przykład możliwość zdjęcia topu jeszcze, to zachęcam Was do zdjęcia wszystkich paneli roboczych, bardzo mocno ułatwi Wam to pracę. Już mamy naszą obudowę bez paneli, no to oczywiście należy ogarnąć, gdzie jest toolbox. W naszym przypadku był w środku, tutaj w saneczkach. Tutaj będą niezbędne śrubki do montażu ogólnie całego komputera. Teraz należy by ogarnąć, jakie mamy po prostu kabelki tutaj w obudowie, tak? Tutaj widzę, że mamy na przykład od wentylatora jeden kabelek, ale widzę, że tutaj jest na tył wbudowany jakiś hub na wentylatory, więc to też jest istotne, bo trzeba będzie go e, chociażby podpiąć do zasilania, no i podpiąć do niego wentylatory, jeżeli chcemy, bo jeżeli nie, to możemy oczywiście podpiąć pod, e, pod płytę główną. Tutaj mamy cały front panel wraz z U S B trzy zero, to też jest istotne. Każdy z tych kabelków rozplatamy z tych e, trzymających je drucików i już y, zaraz do Was wracam. Y, Po rozpląta-, po rozplątaniu oczywiście należy naszą obudowę postawić na boku i zabieramy się już za składanie takie konkretne, mianowicie obsadzanie płyty głównej. Jeszcze taka mała dygresja, jeżeli macie dyski twarde, talerzowe, trzy i pół calowce albo S S D-ki, no to zachęcam Was, żeby właśnie w tym momencie je zainstalować w obudowie. Będzie Wam łatwiej na przyszłość, jak będziecie już po obsadzeniu płyty głównej. No i jeszcze druga rzecz, e, mianowicie jeżeli macie zasilacz modularny bądź niemodularny, to w przypadku modularnego weźcie kabel od zasilania płyty głównej i sprawdźcie, czy zmieści Wam się tutaj, o, przy przepuście do yy, zasilania właśnie procesora od płyty głównej. Często jest tak w obudowach, w szczególności tych tańszych, że jeżeli chcemy nasz kabel przeprowadzić, to wpierw musimy właśnie go przeprowadzić, a dopiero potem przekręcić płytę główną, bo inaczej nam po prostu nie przejdzie. Także, żeby nie robić dwa razy roboty, sprawdźcie to wpierw, czy macie wystarczającą dużą ilość miejsca. Gdy już mamy naszą obudowę przygotowaną do obsadzenia płyty głównej, tak jak w tym wypadku nie mamy w ogóle tutaj nakręconych kołków dystansowych, mianowicie takich oto pod płytę główną. I teraz należy wziąć naszą płytę główną, chyba że macie doświadczenie, na przykład tak jak ja, przymierzyć po prostu do e, naszej obudowy i znaleźć sobie otwory, e, w które należy wkręcić te oto kołki dystansowe. Ja to nakręcę i zaraz do Was wracam. Tak więc gdy już mamy nasze kołki dopasowane i wkręcone, należy teraz obsadzić płytę główną. Mogę troszeczkę zasłaniać kadr, ale uwierzcie mi, nie mam jak inaczej tego zrobić. I no tutaj należy oczywiście tak wycelować, żeby nasz tylny panel wszedł w obudowę. Następnie sprawdzamy, czy wszystkie się pokrywają otwory na nasze kołki. I teraz należy znaleźć odpowiednie śrubki z toolboxa i dobrze dokręcić płytę główną, natomiast z umiarem. Nie dokręcajcie na siłę, gdyż raz, że możecie przekręcić kołek, a dwa, możecie uszkodzić waszą płytę główną. Jak to mówią, nic na siłę, wszystko młotkiem, to w tym wypadku nic na siłę, wszystko z umiarem jest bardziej stosowne. Mamy już obsadzoną naszą płytę główną, trzyma się solidnie, o, nawet można by się pokusić o podniesienie za cooler całego komputera. <laughs> Natomiast od czego zaczynamy dalsze składanie? Mianowicie nie od podpinania, nie wiem, dysków, montażu zasilacza, karty graficznej, a od podpięcia właśnie wentylatorów, front panela, wszystkich U S B na froncie i tak dalej, i tak dalej. Jak to zrobić? Już pokazuję i objaśniam. Jeżeli mamy w naszej obudowie albo jakiś zewnętrzny kontroler do wentylatorów, to podpinamy je do tego. Chyba że mamy na naszej płycie wystarczającą ilość złącz do podpięcia wentylatorów. Sfokusuję? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, udało się. I wtedy staramy się je wpiąć właśnie w płytę główną. W naszym wypadku jest idealnie, bo mamy jedno złącze do wentylatorów właśnie obudowy oraz drugie złącze do wentylatorów obudowy, które znajduje się w tym miejscu, więc i frontowy, i tylny wentylator możemy spokojnie podpiąć pod front panel. Zaraz przejdę do reszty. Zmieniłem troszeczkę kadr, no i sobie już wyprowadziłem w odpowiednie przepusty konkretne złącza, które są mi potrzebne. Zaczniemy od rzeczy najdalszej, czyli front audio. Wpinamy je w złącze front audio i tutaj, uwierzcie mi, nie pomylicie się, bo front audio ma e, tak zrobione mm, tutaj pinologię, e, że pin pusty jest na środku, a nie tak jak w przypadku U S B-ków, że jest skrajnie, więc na pewno się nie pomylicie z tym. Także tutaj sprawa jest prosta. U S B trzy zero na front, też sprawa prosta, jedno jedyne takie złącze o takim e, pinologii, pinaucie, a zarazem e, kształcie. No i je wpinamy w jedno jedyne złącze e, pasujące. Może być tak, że na waszej płycie głównej będą dwa takie złącza, no to po prostu wpinamy w to, które Wam wygodnie. One nie mają jakiejś kolejności na zasadzie, że jak wepniemy w, w drugie, to nie będzie nam działało, bo wpierw trzeba obsadzić pierwsze. No i rzecz tajna i magiczna dla większości, czyli nasz front panel.
I co wy na to? Rzecz też równie prosta. Tutaj wpinamy to w system J F P jeden i na niektórych płytach głównych jest opisane, który konkretnie pin odpowiada za którą rzecz, typu Power Switch, Reset Switch, H D D L E D plus, H D D L E D minus i tutaj w przypadku guzików, czyli switchy od przycisku zasilania oraz resetu nie ma znaczenia, czy podepniemy to plus do minusa, minus do plusa, czy plus do plusa, minus do minusa. Natomiast w przypadku diod, czyli H D D L E D oraz Power L E D jest to istotne, gdyż jeżeli podepniemy plus do minusa, a minus do plusa, czyli w odwrotnej kolejności, to nasza dioda nie będzie mrygać. Więc zwracajcie uwagę, gdzie jest plus, gdzie minus w tej rozpisce na front panel i zawsze w tym wypadku sięgajcie do instrukcji obsługi, którą macie albo w pudełku od płyty głównej, albo w internecie i przestudiujcie pinologię tego front panelu, żeby podpiąć go dobrze już za pierwszym razem. W moim przypadku jest to oczywiście instrukcja obsługi i już na samym początku macie tutaj rozpiskę, który pin należy do którego i w tej kolejności trzeba podpiąć front panel nasz. Gdy już mamy podpięty nasz front panel, no to nie przejmujemy się tutaj tymi kabelkami na razie, mamy je dobrze poprowadzone, a układaniem zajmiemy się na samym końcu. Teraz zalecałbym Wam, jeżeli macie dyski S S D bądź H D D, czy to w taskach, czy za trejem płyty głównej, to poprowadzić kable SATA sygnałowe do nich, żeby już wszystko było na miejscu. Następnie przechodzimy do montażu zasilacza. W tym przypadku będzie to na dole, ale nie mamy piwnicy. Jak sami możecie to zauważyć, sporo nowych obudów ma piwnicę, jest to ładne, schludne i estetyczne. Tak więc zabieramy się za montaż zasilania oraz podpięcie wtyczki E P S do zasilania procesora, dwudziestoczteropinowej do zasilania płyty głównej, poprowadzenie wtyczki do naszej karty graficznej, której tu chwilowo nie ma, ale e, będzie w przyszłości. Mamy już wszystko pospinane, tutaj dwadzieścia cztery pin już siedzi, tutaj osiem pin E P S siedzi. Jak widać są poszkodowani mianowicie moje palce przy składaniu tej obudowy, a stało się to przy wpinaniu wtyczki osiem pin E P S. Kable SATA są przeprowadzone do dysków, które będą w przyszłości oraz tutaj też do kolejnych dysków, które będą w przyszłości. Akurat w tym wypadku, jeżeli nie będziecie w ogóle tego używać, no to najlepiej jest piąć tutaj przy pęku kabli od zasilacza. Kable od karty graficznej na razie luzem, z tego tytułu, że potem, gdy już zamontujemy naszą kartę graficzną, to no już na gotowo zepniemy sobie te kable od karty graficznej. E, przejdźmy na drugą stronę, gdzie mamy cały nasz, powiedzmy to, harmider. I tutaj no, nie ma tak naprawdę złotego środka.
Jeżeli chcesz dobrze robić cable management, to musisz yy, tak czy siak poświęcić i zrobić kilka komputerów, jak nie kilkanaście albo kilkadziesiąt, żeby się w tym troszeczkę wyrobić i zaplanować. Yy, moja taka rada, zaczynajcie od tego, żeby spiąć wasz najgrubszy przewód, czyli z reguły będzie to przewód właśnie od yy, płyty głównej dwadzieścia cztery pin, gdyż jest on najgrubszy i najtrudniej będzie go Wam upchać w obudowie. Ja się chwilowo wyłączam i zobaczymy, jak udało mi się zrobić cable management. Jesteśmy już po cable managemencie. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mamy zostawione złącza, a dokładnie kable zasilające do S A T. Tutaj jest to całkiem dobrze pospinane. Zauważyłem pewną wadę tej obudowy. Ma mało punktów, gdzie możemy sobie przypiąć właśnie nasze przewody, ale mimo to uważam, że jest ok. I najlepszym dowodem na to, czy dobrze zrobiliśmy cable management, będzie to, czy nasz bok się dobrze, łatwo zamknie. Teraz przejdziemy do ostatniego elementu, czyli obsadzenia karty graficznej i już spięcia wszystkiego na gotowo. No i cóż, moi drodzy widzowie, tak się już prezentuje nasz komputer po obsadzeniu karty graficznej. Jest to karta graficzna tylko i wyłącznie testowo w ramach tego, żeby przetestować, jak nasz komputer działa w tym przypadku, ale jeżeli wy składacie swój zestaw komputerowy, no to obsadzenie karty graficznej jest to jedna z najprostszych rzeczy. No i trzeba ją wpiąć w P C I X szesnaście pierwsze, dać odpowiednie zasilanie, tak jak tutaj widzicie, cable management na dole zrobiony, także wszystko jest już gotowe, nic tylko odpalać, aktualizować BIOS, instalować system i grać. Przejdźmy do podsumowania. Jak sami widzicie, poskładanie komputera nie jest aż takie super trudne, w szczególności jeżeli mówimy tutaj o jednostce, no nie oszukujmy się, raczej mało zaawansowanej, bo nie mamy chociażby tutaj rozbudowanego jakiegoś I O, nie mamy wielu wentylatorów. W przypadku obudów na przykład z czterema wentylatorami na start jest to troszeczkę trudniejsze, jeżeli w szczególności kontrolera, który znajduje się na przykład na tyle e, obudowy, dzięki któremu możemy mm, w łatwy sposób kontrolować nasze wentylatory. Natomiast nie ma tutaj nic <laughs> R G B poza tymczasową kartą e, graficzną, więc też odchodzi nam spinanie chociażby kabli R G B. Jeżeli będziecie się stosować do tych wszystkich zasad, które tutaj ująłem w tym oto filmie, to gwarantuję Wam, że Wasze jednostki komputerowe będą dobrze i długo działały. Oczywiście najważniejszym jest to, żeby rozładować się wpierw elektrostatycznie, czyli na przykład dotknąć kaloryfera przed składaniem komputera. Istotnym też jest to, żeby dobrać komponenty, które pasują przede wszystkim do siebie, każdy z elementów, tak? Bo co z tego, jeżeli na przykład weźmiemy procesor Intela i będziemy chcieli go obsadzić na płycie głównej z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt. No nie da rady, bo jest to chipset pod A M D K. Musimy wybrać chipset B czterysta sześćdziesiąt czy Z czterysta dziewięćdziesiąt, bądź mniejszy H czterysta dziesięć lub nowsze serii pięćset. Ja się zabieram za testy tej jednostki i polecam każdemu z Was, aby zaktualizować BIOS, niezależnie czy jest to konieczne, czy nie, po prostu zaktualizować, bo zawsze producent wnosi jakieś poprawki, które albo umożliwiają Wam obsługę chociażby, nie wiem, lepiej ramu, lepiej jest taktowany timingi, czy możecie go potem wyżej podkręcić, czy bardziej stabilnie będzie chodził Wasz procesor, no cokolwiek. I ma to zdecydowanie większe znaczenie w przypadku procesorów z, z odblokowanym mnożnikiem, ale w przypadku tego, tak jak tutaj dziesięć tysięcy siedemset F, też jest to bardzo istotne, więc ja się zabieram za aktualizację BIOSu. Film jak to zrobić macie oczywiście tutaj na górze. I jeżeli chcecie e, zainstalować Windowsa, no to film w dwóch częściach też macie tutaj w karcie na górze. Możliwe, że pojawią się tutaj też okna. W tym materiale to by było na tyle. Mówił Chemik, ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!